Cześć, witam Was w kolejnym, czyli drugim odcinku na kanale Wik Games. Z tej strony jak zwykle Wiktor. Zapraszam na kolejny odcinek. Na początku chciałbym powiedzieć, że może będzie słychać w trakcie filmiku takie coś. Gram na kierownicy, y, która niestety wydaje dźwięki, dlatego będzie ją słychać czasami na filmie. Za co przepraszam, natomiast będę grał na kierownicy, y, ponieważ mi się po prostu gra wygodniej na kierownicy w tą grę. Y, więc tak, kontynuujemy naszą grę. Wczytuję się i znajdujemy się tutaj. Jak nie wiecie, jak się poruszać lub jak zacząć grać w tą grę, możecie kliknąć teraz w prawy górny róg ekranu, aby obejrzeć pierwszy filmik na tym kanale dotyczący samouczka w grę Bus Simulator dwadzieścia jeden. No więc tak, co tutaj możemy teraz sobie zrobić? Możemy jechać jakąś trasą. Na przykład jedynką. Więc sobie pojedziemy, sobie przejmijmy sterowanie tego autobusu. Klikamy sobie, tabem wchodzimy do mapy. Sobie przejmijmy teraz ten autobus. Tutaj widzimy, że osoby... Musimy kierunkowskaz włączyć. Tutaj widzimy, że osoby jeszcze wsiadają, dlatego zamykamy drzwi. <laughs> Już, bo już wysiedli. I sobie możemy pojechać na następny przystanek, czyli Sierra Street. No i tak, jedziemy sobie. Tu się zatrzymamy, żeby przepuścić. Teraz kierunkowskazem w lewo jedziemy i sygnalizujemy skręt. Dobrze, teraz mamy światło czerwone, więc się zatrzymujemy. Teraz sobie możemy zmienić, co tu tam się wyświetli. Ja na przykład sobie napiszę, ja wiem, że się już zielone zrobiło. Wik.
Wik Games. No i mamy już od razu na naszym wyświetlaczu napisane. Naprawdę, jak ktoś jeszcze dopiero zaczyna co grać w tę grę, to polecam bardzo obejrzeć film właśnie, który jeszcze raz się teraz wyświetla w prawym górnym rogu, ponieważ bez tego filmu to trudno wam jest zacząć w tą grę oglądając ten odcinek. Teraz tak, przypominam, prawym kierunkowskazem podjeżdżamy do przystanku. Otwieramy drzwi przyciskiem numer sześć. Zamykamy drzwi. Jedziemy dalej. W lewym górnym rogu mamy zadania. No i teraz tak. Musimy jechać trasą jeden. Przypuszczam, że musimy chyba pojechać do końca. No to tą trasą, więc sobie po prostu ją przejedziemy. Chyba że chodzi o to, żeby wsiąść w nią jako pasażer, tak po prostu, żeby się nią przejechać. Zobaczymy. Jeszcze będziemy te zadania sobie realizować. Więc teraz lewym kierunkowskazem skręcamy w lewo i podjeżdżamy w prawo. Prawym kierunkowskazem i w prawo też na przystanek. Czekamy sobie, aż nasi pasażerowie wsiądą i wysiądą. I lewym kierunkowskazem sygnalizujemy odjazd z przystanku. Lewy kierunkowskaz, skręcamy. Jeden z pasażerów słucha głośnej muzyki. No dobra, to sobie jeszcze raz włączymy prawy kierunkowskaz. Idziemy sobie przyciskiem C. I teraz tak, który pasażer tu słucha głośnej muzyki? O, ten pan tutaj. Sobie naciśniemy na niego i możemy sobie od razu bilety posprawdzać.
O, i dostaliśmy osiągnięcie. Nawet y, dwóch pasażerów nie miało biletu. Dos- dostaliśmy osiągnięcie Gapowicz. Więc sygnalizujemy lewym kierunkowskazem odjazd. Aha, drzwi musimy zamknąć. Nie. Co to jest za ikonka tu? Czy mamy rampę wsunąć? A nie możemy ruszyć. Czemu nie możemy ruszyć? Czemu ja nim nie mogę ruszyć? Czy to jest jakiś błąd? Słychać, normalnie silnik, wszystko śmiga. Koła też się obracają, wszystko fajnie, ładnie. Autobus nie chce mi jechać. Wydaje mi się, że jedyną opcją jest po prostu wrócić do pól... albo wejść do menu i jeszcze raz wejść w firmę. Nie wiem, jakoś tak... Nigdy mi się tak nie stało, żeby jakby autobus mi się zawiesił, więc naprawdę teraz sobie wejdę do jakiegoś autobusu. Eee, no, akurat w bardzo ciekawym momencie weszliśmy do tego autobusu. No i co? Teraz możemy sobie normalnie jeździć tym autobusem, nie? A przed chwilą w ogóle nie, mo- nie mogliśmy nim ruszyć. Więc to był chyba jakiś w ogóle bug gry. No ale już jest wszystko dobrze, więc możemy sobie jeździć dalej. Zobaczymy, jak za chwilę jeszcze raz będzie ten bug. Nie, no teraz jakoś tak jedzie, nie? Po prostu... Dobra. Naprawdę dużo czasu mi zajęło nagrywanie, w sensie rozwiązanie tego pro- problemu. Wy to macie przycięte, ale nie wiedziałem w ogóle, to ten. A no, jak coś takiego wam się stanie, to po prostu wyjdźcie i wejdźcie jeszcze raz do gry. Bo normalnie kierowca mógł jechać, a ja nie mogłem, a nic mi się nie wyświetlało, że, że mam coś wyłączyć.
No dobra, więc sobie tutaj teraz pojedziemy na kolejny przystanek. No więc jedziemy na kolejny przystanek sobie, czyli w tym momencie znowu Sierra Street. No jakoś tak w sumie tak krótki czas ten autobus, wyszedłem tylko wszedłem do gry. Jest ta sama godzina co poprzednio, a jakoś autobus już przez całą trasę ponad przejechał. Więc nie wiem, ale przed chwilą tu byliśmy przecież na odcinku. A... Dobra, ja takie jakieś szczegóły mówię nieistotne, więc jedziemy sobie do następnego przystanku. Dobra, i teraz tak. Przystanek jest gotowy do ulepszenia. Można to zrobić poprzez ekran mapy. No dobra, to sobie tak. Aha, dobra. Ulepszymy go sobie. Yy, no i teraz tak. Yy, zamkniemy sobie drzwi jedne. Teraz sobie drugie zamkniemy. Bo na pasażer blokował. No i sobie jedziemy. Więc teraz tak, jedziemy sobie dalej. I zobaczymy, czy się tak samo stanie jak poprzednio, bo to na tym przystanku się tak chyba zawiesiło. Czy na, na, na następnym się tak zawiesiło. Dobra, i teraz sobie zamykamy drzwi. I odjeżdżamy. Dobra, wpuścimy go. Dobra, teraz sobie będziemy skręcać. Rozejrzymy się, czy nic nie jedzie. No dobra, sobie skręcamy.
I jedziemy do następnego przystanku, który właśnie się znajduje tutaj. I jest to przystanek, na którym mi się cała gra zawiesiła. No i sobie zamykamy drzwi i sygnalizujemy lewym kierunkowskazem, że odjeżdżamy. No i widać, że teraz idzie lepiej, bo teraz mogę sobie jeździć po prostu normalnie. Skręcamy w prawo. Skręcamy w lewo. Ło, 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 dobra. Pieszy przechodził. Nie zauważyłem go. I jedziemy sobie dalej. Jest to ostatni przystanek tej trasy, czyli Lake on the Road. No i proszę, pierwszy dzień wypłaty. Dostaliśmy osiągnięcie. I tak. Yy, no to co, docieramy do końca trasy, wychodzimy sobie. O! Właśnie mamy analizę dnia wypłaty. No i ile zarobiliśmy? No, całkiem sporo. Dobra, i teraz sobie C wyjdziemy. Zakończymy sobie tą trasę przytrzymując C. No, dobra, ta gra jest ciekawa. No i teraz tak, mamy kolejne yy, zadanie. Zaparkuj przy salonie. Otwórz przednie drzwi. Idź za Mirą do terminalu. Aha, dobra, sorry, sorry, dobra, wychodzę stąd, wychodzę stąd. I teraz sobie przejmę autobus. Sorry. Ja go sobie przejmę. No i teraz sobie tutaj zrobimy takie fajne zadanie. Zaparkujemy sobie przy salonie. Tutaj, w tym miejscu.
No i tak, otworzymy przednie drzwi i kupimy nowy autobus. No dobra. A teraz sobie trasę opuścimy. Aha, dobra. Chyba już nam ktoś przejmie nawet ten autobus. A, tak. No i sobie idziemy do salonu. No i jesteśmy. I teraz musimy kupić sobie nowy autobus jakiś. To jaki sobie możemy kupić? Hmm, wszystkie inne mamy zablokowane. Dlatego sobie kupimy jakiś najtańszy. No wszystkie tyle samo chyba kosztują, jak tu widzę. Mm, więc sobie kupimy może Citaroka. I teraz tak. Pojawiły nam się kolejne zadania. Czyli kup ten autobus, musimy go kupić. Jedź do lakierni i zaparkuj w środku. Tu nam się pojawi wszystko, gdzie co mamy zrobić. Na nawigacji widzimy taki wykrzyknik. Tutaj teraz sobie podjedziemy. E, tak, chcę zakupić ten autobus. No i teraz tak, musimy jechać do lakierni. Mamy tutaj pokazaną trasę. Dobra, za-, zatrzymamy sobie autobus, klikniemy tab i tutaj mamy chyba trasę do lakierni, prawda? Tak. Musimy teraz sobie tutaj pojechać naszym Mercedesem do lakierni. Więc sobie jedziemy do tej lakierni. Ja tu wam jakiegoś... U-, przytnę po prostu ten filmik, yy, żeby was nie zanudzać i widzimy się, jak będziemy w lakierni. No i już się zbliżamy do naszej lakierni. Już za chwileczkę, za momencik będziemy przy budynku lakierni. No i gdzie tutaj musimy wjechać? Aha, tutaj czeka na nas jakiś biznesmen. Oto Ted Kane. Dobra. Tutaj sobie wjeżdżamy.
No i teraz tak, hamulec postojowy, rzecz jasna, zaciągnięty i teraz sobie musimy go przemalować. No to tak, może sobie jakąś reklamę weźmiemy, a nie, nie można reklam, dobra. Wnętrze możemy jakoś zmienić. No, tak sobie zmienimy. A, dobra, musimy główny kolor jeden, no i go sobie jakoś tutaj przemalujemy. No nie wiem. Dobra, zastosowujemy personalizację, tylko zmieniliśmy w środku wnętrza, żadnego koloru nie zmieniliśmy. O, i odblokowaliśmy sobie autobusy. A to co jest? W środku reklamy mam? Aha, wcześniej ich nie było. Ale dobra, no to sobie mogą być te reklamy, po prostu będziemy też zarabiać trochę. No i tak, teraz, aha, musimy hamulec postojowy zwolnić, dobra. I teraz musimy wyjechać z lakierni. Kolejne zadanie sobie zrobimy. Zatrzymaj się tak obok, obok Teda, tak by Mira mogła wysiąść. Dobra, to sobie otworzymy drzwi. No i teraz tak. Osiągnij dzień wypłaty na trasie dwa ze swoim nowym autobusem Citaro K. Więc dobra. Co teraz możemy zrobić? No oczywiście, że pojechać na trasę dwa, nie? Trasa dwa. Jedź teraz. Mercedes. Przytrzymujemy, wybieramy i sobie pojedziemy. Jesteś ciekawy, jak będzie wyglądała ta trasa? Obejrzyj następny odcinek z gry Bus Simulator dwadzieścia jeden. Widzimy się za tydzień w weekend. Do zobaczenia!